Sezon artystyczny podsumowali instrumentaliści i wokaliści. Uczestnicy zajęć prowadzonych w Środowiskowym Domu Kultury Tarnobrzeskiej Spółdzielni Mieszkaniowej nabyte umiejętności zaprezentowali podczas dwóch koncertów. Najpierw sceną zawładnęli instrumentaliści, młodzi muzycy grający na perkusji oraz keyboardzie, prezentując różnorodny repertuar. Uczestnicy zajęć przez rok pracy zrobili duże postępy, a niektórzy, można powiedzieć, że nawet olbrzymie. Instruktor gry na keyboardzie, kierownik Środowiskowego Domu Kultury Grzegorz Kopeć oraz instruktor gry na perkusji Tomasz Kacprzak są zadowoleni z tego, jak ich podopieczni wypadli podczas wieńczącego sezon koncertu.
Jest to kolejny rok rozwoju, który można zauważyć wśród uczestników tych zajęć. Ci, którzy chodzą kolejny rok, jest to dość duży progres. No, doszli też nowi, którzy też świetnie sobie radzą, no ale każdy jakby jest to indywidualny uczeń, do którego też w indywidualny sposób trzeba podejść. Jeżeli chodzi o koncertowe utwory, oni już w większości, w większości wybierają sobie sami, czyli to, co grają ewentualnie na zajęciach lub wybierają indywidualnie pod koncert jakiś konkretny utwór, który się im podoba lub gdzieś tam słyszeli.
Mam uczniów, którzy kontynuują naukę u mnie i z roku na rok widać, że się bardzo rozwijają, bo przykładają się do tych zajęć i potrafią już technicznie dużo więcej rzeczy wykonać. Przez to jest nam y, po prostu łatwiej ćwiczyć y, i wykonywać te nowe rzeczy, które y, mogę im y, podpowiedzieć czy zadać do wykonywania, tak? Większość uczniów przychodziło z własnymi propozycjami, które razem ćwiczyliśmy, a niektóre pomysły ja im podsyłałem. Też dobierałem repertuar, jeżeli chodzi o ich umiejętności, jakie posiadają na tą chwilę. Każdy postarał się i wyszedł i zagrał piosenki od początku do końca i jestem z tego bardzo zadowolony. Perkusja nie jest łatwym instrumentem. Niektórym się tak zdaje, że to jest tylko wejść i coś zagrać, tak? Ale tutaj muszą pracować cztery kończyny.
Musimy mieć dobrą y, koordynację ruchów. Zdarza się tak, że później wychodzi na to, że jednak trzeba dużo pracy włożyć w tą perkusję i niektórzy się zniechęcają, bo wydawało mi się, że to będzie taka łatwa sprawa, ale niektórzy po prostu to rozumieją i cierpliwie ćwiczą i potem widać, że widać efekty właśnie na takich koncertach.
Wszyscy instrumentaliści otrzymali gromkie, w pełni zasłużone brawa, podobnie zresztą jak uczestnicy zajęć wokalnych, których oglądać, a przede wszystkim słuchać przyszła równie duża publika. Za koncert oraz zajęcia wokalne w Środowiskowym Domu Kultury odpowiada Magda Szlęzak-Gwoździowska.
To był artystyczny rok pełen wielu ciekawych muzycznych przygód, wielu wyzwań, przełamywania barier własnych, zdobywania odwagi, odkrywania siebie, odkrywania własnego głosu, więc myślę, że bardzo pracowity i bardzo taki wdzięczny. Repertuar, który dzisiaj Państwo usłyszą, to będzie piękne odzwierciedlenie mojej pracy z tymi wokalistkami i tak naprawdę to, kim one są, bo każda piosenka będzie inna tak naprawdę. Repertuar będzie totalnym miszmaszem. Będą piosenki z muzyki rozrywkowej, z muzyki jazzowej, będzie też muzyka rockowa, będzie też tekst poetycki, więc tak naprawdę każda z nich przedstawia coś innego i tak naprawdę to, z czym się utożsamia, więc repertuar będzie bardzo różnorodny, ale mamy nadzieję, że zaskoczymy naszych słuchaczy tym, co przygotowałyśmy tak naprawdę, przygotowywałyśmy przez cały rok artystyczny.
Więc chodź, pomaluj mój świat na żółto i na niebiesko. Niech na niebie stanie tęcza malowana twoją kredką. Więc chodź, pomaluj mi życie, niech świat mój się zarumieni. Niech mi zalśni w pełnym słońcu kolorami całej ziemi.
Rok artystyczny za nami, ale Środowiskowy Dom Kultury nie zamyka drzwi, zaprasza do siebie w wakacje, a później też od września.
Co roku mamy nowy nabór. Wiadomo, że ilość tych miejsc jest ograniczona ze względu na to, że no nie jesteśmy w stanie przyjąć wszystkich. Natomiast jak najbardziej zapraszamy do zapisów i zapraszamy też na warsztaty wakacyjne, gdzie też można się trochę zapoznać z tymi wszystkimi instrumentami. No i zdecydować potem, czy, czy chce się uczęszczać we wrześniu na zajęcia.